Siema, siema! <laughs> Cześć wszystkim, ja jestem Hiacynta, witam u mnie na kanale, moi drodzy. Dzisiaj nadszedł ten dzień, że my kończymy Hebrajczyków, bo jesteśmy na trzynastym rozdziale. Także jak jesteście tutaj nowi, siema, ja jestem Hiacynta, miło mi was poznać. Będziemy dzisiaj dzień jak co dzień czytać Biblię. Możecie ją czytać w wersji papierowej, albo możecie ją czytać w wersji mobilnej na aplikacji. Aplikacja nazywa się, jest darmowa, można ją pobrać na telefon, nazywa się Biblia. Jest dostępna wszędzie, na całym świecie, więc to jest niesamowite, jak bardzo Bóg błogosławi to, żeby Biblia była dostępna dla każdego, kto ma telefon i internet, więc to jest naprawdę niesamowite. I co, moi drodzy, jak jesteście tutaj nowi, no to tak słabo zaczynać od końca, od końca, więc zachęcam was do tego, żebyście się wrócili do początku, żebyście zaczęli od pierwszego rozdziału, bo robiliśmy całych Hebrajczyków od początku do końca i teraz nadszedł ten koniec. Także tak, a jeśli chcecie to po prostu zostać, no to witam was bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzień jak co dzień, zaczynamy od modlitwy przed czytaniem. Dzisiaj nie będę tak jakoś bardzo cierpieć, bo tylko dwadzieścia pięć wersetów mamy do <laughs> przeczytania. A ja jako dyslektyk, osoba, która ma po prostu dyskalkulię, nie potrafi czytać, ja naprawdę nie wiem, co ja robię czytając Biblię. Ale jeśli to przynosi jakkolwiek ludzi bliżej do Boga, spoko, będę to robić, będę po prostu czytać, będę, yy, ludzie się będą ze mnie nabijać, że ja nie potrafię czytać, że ja sobie nie radzę, że przecież jestem Polką, czemu ja nie umiem czytać, yy, ale no nie umiem, no i tyle, koniec, kropka. Nic trudnego. Tak jakby dalibyście mi Biblię po angielsku, myślę, że totalnie inaczej by to wyglądało, ale wy jesteście Polakami i ja wam czytam po polsku. Od tego tutaj jestem. Także zaczniemy od modlitwy, po to, żeby się skupić na tym tekście, który tutaj jest. Moi drodzy, w jakikolwiek sposób się modlicie, czy modlicie się ze złożonymi rękami, czy modlicie się z rękami w górze, czy modlicie się naklęcząco, czy modlicie się po prostu z uchyloną głową w dół. Zachęcam was do tego, żebyście się przyłączyli do modlitwy. Panie Boże, Tato mój kochany, dziękuję Ci za wszystko. Dziękuję Ci za to, że Ty jesteś tutaj, że Ty jesteś bliżej niż mój kolejny oddech, że Ty mnie dzisiaj obudziłeś, że Ty mi dałeś słuch, dałeś mi mowę, dałeś mi w ogóle opcję tego, żebym ja widziała, żebym ja czuła, żebym ja odczuwała uczucia, czuła dotyk innych ludzi.
I żebym znała Ciebie, bo tak wiele jest ludzi, których nie ma tych rzeczy, które ja właśnie wymieniłam. Panie Boże, dziękuję Ci za to, że Ty mnie błogosławisz w ten sposób i że Ty dalej kontynuujesz budzić mnie rano, że Ty dalej kontynuujesz, że mój plan jeszcze się nie skończył, że jeszcze mam wiele do zrobienia. Panie Boże, dziękuję Ci za to i proszę Cię, żebyś Ty teraz otworzył moje serce, żebyś Ty otworzył mój rozum, żebyś Ty otworzył moje uszy na to, co Ty chcesz mi przekazać przez Twoje słowo. Panie Boże, dziękuję Ci za to wszystko i proszę Cię, pomóż mi zrozumieć, o co tutaj chodzi w tym ostatnim rozdziale Hebrajczyków. In Jesus' name we pray. Amen. Moi drodzy, dwadzieścia pięć rozdziałów. <laughs> dwadzieścia pięć wersetów, nie rozdziałów. Fajnie się kończy, ale zacznijmy od początku. Rozdział trzynasty. Niech trwa braterska miłość. Nie zapominajcie o gościnności, gdyż przez nią niektórzy nie widzą aniołów gościli. Pamiętajcie o wie- więźniach, jakbyście byli razem z nimi więzieni. O uciskach, jak ci, którzy też jeszcze w... Mm, którzy też jesteście w ciele. Sorry, my bad. Małżeństwo jest godne czci u wszystkich i łoże nieskalane, rozpustników zaś i cudzołożników osądzi Bóg. Preach. Thank you, Lord, for clarifying that. Pięć jest napisane tak. Wasze postępowanie niech będzie wolne od chciwości. Poprze... Poprzestawajcie na tym, co macie. Sam bowiem powiedział, nie porzucę cię ani nie opuszczę. Śmiało więc możemy mówić, Pan jest moim pomocnikiem. Nie będę się lękał tego, co może mi uczynić człowiek. To jest tak ważne. To jest tak ważne, żeby to sobie zapisać w sercu, żeby to sobie zapisać w głowie, że nieważne jak bardzo nas ludzie krzywdzą, nieważne jak człowiek po prostu człowieka potrafi znale, zna, nie zna, yy, zranić, tak Bóg jest naszym pomocnikiem i Pan jest w stanie wszystko zrobić. Więc wyobraźcie sobie, jaka pomoc będzie wam ofiarowana, jak cierpicie.
Nie? Dobra, lecimy dalej. siedem jest napisane tak. Pamiętajcie o swoich prze-, przywódcach, którzy głosili wam Słowo Boże i rozważając koniec ich życia, naśladujcie ich wiarę. Jezus Chrystus wczoraj i dziś, ten sam i na wieki. Amen to that. Glory to God. Honestly, Lord, thank you so much. Dziewięć. Nie dajcie się zwieść rozmaitym i obcym naukom. Dobrze jest bowiem umacniać serce łaską, a nie pokarmami, co nie przyniosły pożytku tym, którzy się nimi zajmowali. Mamy ołtarz, z którego nie mają prawa spożywać ci, którzy służą przybytkowi. Ciała bowiem tych zwierząt, których krew najwyższy kapłan wnosi do najwyższego miejsca za grzech, są spalane za obozem. Dlatego i Jezus, aby uświęcić lud własną krwią, cierpiał poza bramą. Wyjdźmy więc do Niego poza obóz, biorąc na siebie Jego pohańbienie. Nie mamy ku... ku? Nie, nie mamy tu. Ja i czytanie. Nie mamy ku bowiem miasta trwałego, lecz tego przyszłego szukamy. No tak, nie gońcie za światem, gońcie za Królestwem Bożym. Przez Niego więc nieustannie składajmy Bogu ofiarę chwały, to jest owoc warg, które wyznają Jego imię. Nie zapominajcie też o dobroczynności, u udzieleniu dóbr, takie bowiem ofiary podobają się Bogu. Bądźcie posłuszni waszym przywódcom i bądźcie im ulegli, ponieważ oni czuwają nad waszymi duszami, jak ci, którzy muszą zdać z tego sprawę. Niech to czynią z radością, a nie ze wzgrzy... Wzd... Język polski i takie literki to jest po prostu dla mnie hit. To, żeby to przeczytać, moi drodzy, wzdychaniem, bo to nie byłoby dla was korzystne. Ja bym chciała jednego dnia mieć dzień, w którym ja czytam i ja nie mam dysleksji. I te literki nie wyglądają jak puzzle. Naprawdę. <laughs> Bo wy sobie możecie myśleć, jak wy jesteście nowi, to też możecie o tym nie wiedzieć. Ale Ja pamiętam, jak rozmawiałam z taką osobą, sorry, że się tak wtrącę tutaj z taką mini story. Pamiętam, jak rozmawiałam z taką osobą, która jest, która była bardzo ważna w moim życiu i ona mi mówiła, że ty sobie wymyśliłaś dysleksję. I ja byłam taka, kurczę, żebyś ty zobaczyła, jak ja czytam, jak mi po prostu literki zaczynają się ruszać przede mną i ja nie jestem w stanie tego przeczytać, bo mam takie puzzle do ułożenia, bo mi się zlewają te słowa, bo mi się mieszają i to jest takie smutne. Sorry, że nie umiem tak wam przeczytać tego i że to tak, że się waham, że jakieś inne słowa tutaj czytam niż tu są, czy mówię w jakiś taki sposób, który jest jak jąkanie się, ale ja się staram, okej? Staram się i, i jak wam coś nie pasuje, to trudno. <laughs> Tak ją mnie Bóg stworzył, ja to akceptuję, wy też powinniście. osiemnaście jest napisane tak. Módlcie się za nas. Ufamy bowiem, że mamy czyste sumienie, gdyż chcemy we wszystkim dobrze postępować. A tym bardziej proszę was, abyście to czynili, abym jak najszybciej został wam przywrócony. A Bóg pokoju, który przez krew wiecznego przymierza wprowadził spośród umarłych, wyprowadził spośród umarłych wielkiego pasterza owiec, naszego Pana Jezusa, niech was uczyni doskonałymi w każdym dobrym uczynku, abyście spełniali Jego wolę, dokonując w was tego, co mile w Jego oczach. Przez Jezusa Chrystusa, któremu chwała na wieki wieków. Amen. A proszę was, bracia, przyjmijcie to słowo zachęty, bo krótki list do was napisałem. Chłop napisał trzynaście rozdziałów i powiedział, że napisał krótki list. Tymczasem Jan napisał jedną stronę i powiedział, że za dużo napisał. <laughs> Kocham Biblię. Dobra, czytamy dalej. dwadzieścia trzy jest napisane tak. Wiedzcie, że brat Tymoteusza został uwolniony, jeśli niedługo przybędzie. Wraz z nim was zobaczę. Pozdrówcie wszystkich waszych przywódców i wszystkich świętych. Pozdrawiam was, bracia, którzy są z Italii. Łaska niech będzie z wami wszystkimi. Amen. I to, moi drodzy, był list do Hebrajczyków napisany przez Tymoteusza. Chłop jest jak ja. W kontekście takim, że mówi, że krótko mówi, a napisał trzynaście rozdziałów.
<laughs> Moi drodzy, to był list do Hebrajczyków, trzynasty rozdział. Trzymajcie się ciepło. Mam nadzieję, że macie jakieś notatki, że jakoś wytrzymaliście z moim czytaniem. I jutro się widzimy na Efezjan jeden. Um, więc fajnie. Fajnie się zapowiada. Ja Efezjan bardzo lubię, bardzo fajnie się czyta, więc się nie mogę doczekać. Dobra, trzymajcie się ciepło. Mam nadzieję, że będę was widzieć u siebie na kanale, że wy będziecie mnie widzieć u siebie na ekranach. I co? I całusy. Miłego wieczoru, miłego dnia, miłego tygodnia, miłego życia, jak już się nie zobaczymy, bo to nie wiadomo, co Bóg zrobi ze mną czy z wami, ale trzymajcie się ciepło i na razie. Pa, pa, pa!